Drzewa owocowe wycinają i zacierają ślady po tych Polakach. Nie ma.
Zawsze biorę przez pół, żeby nie było, to od razu powiem. Żeby po prostu iść razem na mszę, pojednać się, żeby nie robić.
Jak wyglądały te ataki i w pani miejscowości? Czy pani coś widziała, czy pani coś słyszała, że mordowali takimi, a nie innymi metodami?
Mordowali naprzód wszystkie wsie. Jak wymordowali wszystkie wsie, wtedy były, ale no, Polacy nie czekali z założonymi rękami. Natychmiast się organizowali, jak tylko pierwsze domy zaczęły się palić, natychmiast była organizacja i <clears throat> AK. I dlatego ten mój brat był, a mój kuzyn, nasi ojcowie to bracia, był starszy, bo już był po wojsku. A to wszystko nastolatki. Był mój brat, mój siostrzeniec, mojej cioci syn, to znaczy mój kuzyn. To wszystko było 16, 17, 15 i takie grupy. I to było wokół całego miasta. Od strony wschodniej to było nasze i ten taki był przy wchodzie <clears throat> tej grupie całej. A żeby się bronić, trzeba